Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj mam dla was kolejne zestawowe nowości LEGO. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo zbliżamy się do trzydziestu tysięcy subskrypcji, a dla motywacji wyświetlam ostatnich dziesięciu nowych subskrybentów. Koniecznie oglądajcie ten materiał do samego końca. Zaczniemy od najnowszego zestawu z LEGO Friends, który przedstawia teatr i moim zdaniem jest to jeden z najlepszych zestawów LEGO Friends w historii właśnie tej serii. I ten zestaw pokazał, że ta seria cały czas się rozwija i wydaje mi się, że już śmiało mogę powiedzieć, że po prostu konstrukcyjnie zdecydowanie przebija chociażby aktualne zestawy z LEGO City. Oczywiście zgodzę się, że zestawy z LEGO Friends są kolorystycznie wręcz przesłodzone i to jest jednak pewien minus, ponieważ jeśli budujemy miasto LEGO z prawdziwego zdarzenia, to jednak fajnie byłoby je utrzymać w takich miastowych kolorach, a jednak kolor różowy, który dominuje w zestawach z LEGO Friends, za bardzo nie pasuje w dużych ilościach do metropolii. W każdym razie, wracając do teatru, wyszedł fenomenalnie, no naprawdę niczego mu nie brakuje. No może jedynie zmieniłbym kolor foteli z różowego na czerwony, bo jednak taki kolor foteli najczęściej można spotkać w teatrach. Najlepsze w tym zestawie jest to, że ten teatr możemy sobie złożyć, dzięki czemu otrzymujemy pełnoprawny budynek, który moim zdaniem spokojnie nadawałby się do miasta i myślę, że nawet by tam pasował, bo kolorystycznie jest nie najgorzej. Dużym plusem jest również możliwość zmiany scenerii w tym teatrze, dzięki czemu zestaw oferuje naprawdę bogatą ofertę spektakli. Zresztą pamiętajmy, że to są klocki, więc zawsze my możemy sobie stworzyć jakieś dodatkowe sceny. Zestaw ten składa się z tysiąca stu pięćdziesięciu czterech elementów i będzie najprawdopodobniej kosztował sto euro katalogowo, a swoją premierę będzie miał w czerwcu. Jestem ciekawy, jak wypadną inne zestawy z tej serii, bo na razie otrzymaliśmy tylko zdjęcia tego teatru. Kolejny zestaw jest już setem z serii LEGO City i przedstawia pociąg towarowy. Moim zdaniem byłby to naprawdę dobry zestaw, gdyby nie lokomotywa, która mi przynajmniej się za bardzo nie podoba, a szczególnie jej przód, który w moim odczuciu jest za bardzo zabudowany. Natomiast jeśli chodzi o wagony, to wypada to naprawdę dobrze, a najbardziej podoba mi się wagon z samochodami, które zdecydowanie wyróżniają się na plus od takich typowych pojazdów z serii City. W tym zestawie również muszę pochwalić minifigurki. Generalnie mam wrażenie, że ostatnio minifigurki z serii LEGO City wyglądają coraz lepiej pod względem nadruków. I oczywiście jest to zestaw, którym możemy sterować zarówno poprzez kontroler dołączony do zestawu, jak i aplikację LEGO Powered Up, chociażby na telefonie. Powiem wam szczerze, że chciałem akurat kupić jakiś pociąg i przymierzałem się właśnie do pociągu towarowego, bo już mam w swojej kolekcji pociąg pasażerski z roku dwa tysiące czternastego, ale jeśli chodzi o ten najnowszy pociąg towarowy, który pojawi się w czerwcu, to spodziewałem się jednak czegoś odrobinę lepszego. Najnowszy pociąg towarowy składa się z tysiąca stu pięćdziesięciu trzech elementów i będzie kosztował najprawdopodobniej w okolicach stu osiemdziesięciu euro katalogowo.
Jestem ciekawy, jak będzie wyglądał najnowszy pociąg pasażerski, bo taki również ma pojawić się w czerwcu. I ostatni zestaw na dziś jest z serii LEGO Creator i przedstawia łódź wikingów. Świetny zestaw, ta łódź naprawdę robi wrażenie, ale jestem ciekawy, jakby wyglądała, gdyby żagiel był z materiału, a nie z klocków LEGO. Szkoda, że w tym zestawie nie znajdziemy wioseł, które byłyby z pewnością świetnym dopełnieniem tego zestawu. Oczywiście otrzymujemy również niesamowite minifigurki wikingów i jest też wąż. Druga konstrukcja przedstawia dom wikingów z małym smokiem i jest też wół, który ciągnie pług. W sumie nie mogę się zdecydować, która konstrukcja jest lepsza, bo zarówno łódź, jak i dom trzymają wysoki poziom, a trzecia konstrukcja alternatywna przedstawia ogromnego wilka, który jest związany z mitologią skandynawską. Ta konstrukcja podoba mi się akurat najmniej. Zestaw ten składa się z tysiąca stu dziewięćdziesięciu dwóch elementów, swoją premierę będzie miał w czerwcu i będzie kosztował najprawdopodobniej sto dwadzieścia euro katalogowo, czyli w Polsce plus minus pięćset złotych, więc to jest naprawdę sporo pieniędzy, ale ja raczej daruję sobie ten zestaw, no chyba że będzie jakaś fantastyczna promocja na ten set. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Ja już nie mogę się doczekać kolejnych zdjęć zestawowych nowości LEGO i liczę, że będzie pojawiało się ich coraz więcej, ponieważ na razie otrzymujemy zdjęcia pojedynczych zestawów, a ja oczywiście sukcesywnie wszystkie najnowsze zestawy postaram Wam się pokazać oraz omówić, a dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy pociąg. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!